Cześć, witajcie, z tej strony Kamil.
Eurowizji jeszcze nie skończyła zaśpiewać, a już zdążyła powiedzieć dyrektor i
Dzisiaj teraz w odcinku reakcji na, na występy na Eurowizji dwa tysiące dwadzieścia pięć na żywo.
do eurowizyjnej rywalizacji dwa tysiące pierwszego. Grecka piosenkarka Anna Vissi przebój dwudziestoczterooktawowy.
Będzie reakcja na piosenkę Polski, będzie reakcja na to, kto, na to, kto się zakwalifikował.
Nasza artystka przez ten czas wydała dziewiętnaście albumów i urodziła troje dzieci.
Teraz reakcja na, na piosenkę Justyny, na jej występ.
Zyskała status niekwestionowanej gwiazdy polskiej sceny muzycznej.
Artur Orzech w tle mówi.
Grała na wielu instrumentach, komponuje, śpiewa, czterooktawowy głos i repertuar gwarantują, mam nadzieję, sukces.
Stresuję się trochę. Piękna troszeczkę, bluza Liverpoolu oczywiście.
Śpiewa pełen słowiańskiej energii utwór Gaj, opowiadający o potrzebie troski o planetę.
Tutaj. I Zgoda McQueen, lecimy.
Ranisz moje serce,
Dawaj, Jusia!
miłość masz, naznaczyłeś słowom mnie, obudziłeś samotności krzyk.
Okej. O! Woda w tle.
Jestem Bogiem, siłą moją, matką miłość. Kiedy płaczę, to we łzach, to nie świat. Tulę w swych ramionach zaginiony.
Dobre. Nie mogę się doczekać, jak ona będzie wisiała. A to będzie takie ikoniczne.
Jesteś twórcą Twego ja.
No, wy, występ fajny jak na razie. Chyba nasz najlepszy występ w ogóle na Eurowizji. Albo jeden z najlepszych.
Święta woda zmywa przeznaczenie.
No no musi to ma własne, no jak ona nie wasuje, to ja, ja nie wiem, co ja zrobię, no. Może wygramy. I dookoła się kręci. Takie niezłe ruchy nawet. Publiczność wrzawa, bardzo dobrze. O! A to wygląda! A to wygląda fajno, ojej. Biegnij, Jusia, biegnij! Ale miała problemy, miała problemy z tym. Ale zdążyła.
To jest taki bogaty występ, że T V P w likwidacji chyba upadnie. Dobra, Jusia!
Z tego co wiem, być może Państwo to już wiedzą, nie było łatwo przygotować.
Dobrze, Jusia! Dzięki, Jusia!
Nie było łatwo przygotować ten występ, ale efekt jest piorunujący.
Szkoda, że tylko my to rozumiemy. I ludzie, którzy mówią po polsku.
Piosenka przygotowana przez Justynę Steczkowską, Dominika Paszkowskiego-Wojtaczka, Patryk Kumór, Emilian Walendowski to autorzy.
Ale może w finale coś powie po angielsku do widzów. No. Mam nadzieję, że dla nas, dla nas zagłosują.
Na scenie Justynie towarzyszyli Milena Zdzół, Jakub Weitzel, choreograf, Krzysztof Jagodziński.
Polacy za granicą, głosujcie. Widzimy się na reakcji. Pozdrawiam. Cześć.